Zaprosimy o zabranie bagażu, rzeczy osobistych oraz zachowanie ostrożności.
Jesteśmy w Zduńskiej Woli.
Dziękujemy za
Proszę Państwa, jadę na, jadę na manifestację indiańską, yy, rolniczą. Jest moja flaga, proszę Państwa, tutaj. Tutaj mój, mój, proszę Państwa, ten mój transparent. Zapomniałem książek i widokówek wziąć, żeby pokazać komuś tam, ale trudno się mówi. Także widzicie, Hokka-hey. Jesteśmy w Zduńskiej Woli na stacji. Proszę. No i co, lajkujcie. Do Gogli może też pojadę, bo będę u kolegi indianisty spał dzisiaj. Hokka-hey. Przygotowanie i ładujemy, bo tam baterii nie będę miał. Chyba tu jest jakaś ładowarka. Albo nie ma, zobaczymy.